Szczęść Boże! Witaj na kanale Biblia i Wiara. Po urlopowych i wakacyjnych chwilach relaksu, pełnych odpoczynku i radości, często wracamy do codzienności z nowymi wyzwaniami. Problemy finansowe, rodzinne czy zawodowe, które mogą się nagromadzić, bywają trudne do rozwiązania i przytłaczają nas, jak splątane węzły. Czasem czujemy, że utknęliśmy w martwym punkcie, a rozwiązania wydają się nam odległe. Jednak niezależnie od tego, jak wielki problem stawiamy przed sobą, mamy w naszej wierze potężne wsparcie – Matkę Bożą rozwiązującą węzły. Dziś chcę Wam opowiedzieć o tej szczególnej modlitwie, która może przynieść ulgę w chwilach kryzysowych i pomóc rozwiązać nawet najbardziej złożone trudności. Jeśli czujesz, że Twoje problemy są jak węzły, które nie pozwalają Ci ruszyć do przodu, to ta modlitwa może stać się Twoją pomocą. Nowenna do Matki Bożej rozwiązującej węzły to modlitwa, która zyskała dużą popularność wśród wiernych na całym świecie, mająca na celu uzyskanie pomocy Matki Bożej w rozwiązaniu trudnych, niejasnych lub zawiłych sytuacji życiowych. Węzły symbolizują w tym przypadku problemy, które zdają się być nierozwiązywalne, ale Maryja jako matka i opiekunka jest postrzegana jako ta, która ma moc rozwiązywania trudnych spraw. Przez lata modlitwa ta stała się jedną z najmocniejszych na najtrudniejsze przypadki zranienia i dręczenia wśród osób, które znajdują się w trudnych chwilach życia, a którą szczególnie poleca także ksiądz Piotr Glas. Nowenna do Matki Bożej rozwiązującej węzły składa się z dziewięciu dni modlitwy, które obejmują codzienne odmawianie specjalnej modlitwy, w której prosimy Maryję o pomoc w rozwiązaniu trudności i wyjściu z kryzysu. Modlitwa ta jest szczególnie polecana w momentach, gdy czujemy się bezradni, zagubieni, a problemy życiowe wydają się nas przytłaczać. Centralnym punktem tej nowenny jest zawierzenie Matce Bożej jednego problemu, błagając ją o łaskę rozwiązania tego węzła. W wielu przypadkach osoby, które modlą się tą nowenną, doświadczają poprawy sytuacji życiowych, co traktowane jest jako znak działania Bożej mocy przez wstawiennictwo Matki Bożej. Nowenna ta jest świadectwem głębokiej wiary wierzących, którzy ufają Matce Bożej w chwilach kryzysowych. Przejdźmy zatem do modlitwy.
Święta Maryjo, Matko Boża i Dziewico pełna łaski, która rozwiązujesz węzły, rękoma pełnymi miłości Bożej rozwiązujesz wszystkie trudności na naszej drodze życia, jak węzeł, który pod Twoimi rękoma staje się prostą wstęgą miłości Bożej. Rozwiąż więc, święta, cudowna Dziewico i Matko, wszystkie węzły, które zrobiliśmy sobie sami przez naszą samowolę oraz wszystkie te węzły, które przeszkadzają nam w dalszej drodze. Oświeć je swoimi oczyma, aby wszystkie węzły stały się przejrzyste, abyśmy z wdzięcznością mogli rozwiązać Twymi rękoma to, co jest nie do rozwiązania. Amen. O Maryjo, rozwiązująca węzły, bądź nam drogą Matką, weź nasze dłonie i uczyń je sprawnymi do rozwiązywania, aby Twoje ręce poprzez nasze ręce przynosiły pokój, rozwiązanie i pomoc. Amen. Akt skruchy. Boże mój, bardzo żałuję, że Cię obraziłam, ponieważ Ty jesteś nieskończenie dobry i nie masz upodobania w grzechu. Zdecydowanie postanawiam z pomocą Twojej świętej łaski już więcej Cię nie obrażać i winy odpokutować. Rozważanie nowenne, dzień czwarty. Czwarty dzień. Święta Matko ukochana, dobra dla wszystkich, którzy Cię szukają, ulituj się nade mną. Składam w Twoje dłonie ten węzeł. Teraz nazwij go. Wypowiedz bądź pomyśl o nim. Nie pozwala mi on trwać w pokoju. Paraliżuje moją duszę. Przeszkadza w kroczeniu za Panem i w oddaniu życia na Jego służbę.
Rozwiąż ten mój życiowy węzeł, o Matko moja. Uproś u Jezusa uzdrowienie mojej sparaliżowanej wiary, która chwieje się pod wpływem uderzeń kamieniami. Wędruj ze mną, Matko ukochana, i pomóż, bym zrozumiała, że dzięki tym kamieniom mogę stać się silniejsza, że one pomagają mi we wewnętrznym wzrastaniu, w tym, bym przestała szemrać, nauczyła się w każdej chwili dziękować i ufna w Twoją moc zachowała duchową radość. Maryjo rozwiązująca węzły, módl się za mną. Kto chce doświadczyć ciepła, zbliża się do Maryi, która jest odbiciem promieni słońca. Dziewico Maryjo, Matko pięknej miłości, Matko, która nigdy nie opuściłaś dziecka wołającego o pomoc. Matko, której ręce nieustannie pracują dla Twoich ukochanych dzieci, gdyż przynagla je miłość Boża i nieskończone miłosierdzie, które wylewa się z Twojego serca. Zwróć ku mnie Twoje współczujące spojrzenie. Wejrzyj na kłębowisko węzłów, w których dusi się moje życie. Ty znasz moją rozpacz i mój ból. Wiesz, jak bardzo te węzły mnie paraliżują. Maryjo, Matko, której Bóg powierzył rozwiązywanie węzłów życia Twoich dzieci, składam w Twoje ręce wstęgę mego życia. Nikt, nawet zły duch, nie może jej pozbawić Twojej miłosiernej pomocy. W Twoich rękach nie ma ani jednego węzła, który nie mógłby zostać rozwiązany. Matko Wszechmogąca, w swej łasce i mocy, za, z jaką się wstawiasz u swojego Syna Jezusa, a mojego Zbawcy, przyjmij dzisiaj ten węzeł. Wypowiedz go jeszcze raz, nazwij lub pomyśl o nim.
Na chwałę Boga proszę Cię, byś go rozwiązała. Rozwiązała na zawsze. Pokładam w Tobie nadzieję. Jesteś jedyną pocieszycielką, jaką dał mi Bóg. Jesteś fortecą w mojej słabości, bogactwem w mojej nędzy, wyswobodzeniem ze wszystkiego, co mi przeszkadza być z Chrystusem. Przyjmij moje wołanie, strzeż mnie, prowadź mnie i chroń mnie. Ty jesteś moim bezpiecznym schronieniem. Maryjo, Ty, która rozwiązujesz węzły, módl się za mną. Amen. A teraz następnie odmów cały różaniec, czyli pięć części przypadających na dany dzień. Jeżeli zaczynasz od soboty tak jak ja, to będą to tajemnice radosne. Niedziela chwalebne, poniedziałek radosne, wtorek i piątek bolesne, a czwartek światła. Błogosławionego dnia.